Halo?
Stachu?
Halo?
Stachu?
A do kogo pani dzwoni?
Nie.
A
A kto mówi?
Ale do kogo pani się chciała dodzwonić?
A kto przy telefonie?
No, ja się pytam, do kogo się pani chciała dodzwonić?
A to jest Jasia. Słuchaj, jest Stachu w domu?
Nie ma żadnego u mnie Stacha.
Nie ma.
Nie.
Kurwa, jego mać, po co on tam pojechał do centrali, mój las wyciął, po moim chodził, moje pieniądze zabrał. Kto mu dał takie pozwolenie? Ty powiedz temu skurwysynowi, gdzie on pojechał, bo go szlak jasny trafi, krew nagła zaleje.
Pani kochana, ale pani się coś źle dodzwoniła, a ja żadnego...
Tego las, jako cholerę miał tam z tą naszą bułą jechać do lasu i powycinać nasz las.
Tu nie ma żadnego lasu, pani się gdzieś źle dodzwoniła.
Kto to mówi?
Nie, pani się dodzwoniła do Mirkowa, do Wrocławia, koło Wrocławia.
Kurwa, ja ci dam, kto to mówi, aż po szlak jasny trafi, krew nagła zaleje. Kurwa, wasza zajebana mać była.
Niech mnie pani nie przeklina, bo te przekleństwa padną na panią. A w ogóle z kim pani chciała rozmawiać?
Ja ci kurwa dam, co ty chcesz. Ja ci dam, kurwa, gdzie pieniądze są za las?
Za jaki las?
Co ty chcesz? My byli tylko na 50-leciu, a nie...
Mówić kobieta ma jakieś...
Kurwa, ja byłam, ja wiem, gdzieście byli, coście robiła, ci kurwa dam 50 w lecie, ja wam wszystko dam na zjazdach, ja wszystko, kurwa, wasza mać, oddajcie mi pieniądze, wy skurwysyny jasne, pierony zajebane, siarciste, kurwa, żeby was pierony ogniste, siarciste, to was.